Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Mateusz, Wy jesteście na kanale ObiVanKenobi. Dzisiejszy odcinek trochę techniczny. Dostawałem wiele pytań, jak dopasować płytę właśnie do krzywizn karoserii i w tym odcinku chciałbym Wam to pokazać właśnie na prośbę moich widzów. Jak nie stracić za dużo materiału, jak to dobrze zrobić i żeby się to udało właśnie za pierwszym razem. Bo możemy robić kilka prób, ale niestety co za tym idzie, tracimy materiał, jak również i tracimy pieniążki. Niepotrzebnie moim zdaniem, więc dzisiejszy odcinek właśnie o tym, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. I to jest właśnie, zawsze jest problem z odrysowaniem tej krawędzi. Wiadomo, że ona idzie zawsze w jakimś łuku, po skosie, więc najprostszym sposobem jest po prostu biorę sobie taką listewkę, wiercę tutaj otwór, zaraz wam pokażę, wkładam długopis i powoli będę to przesuwał i będzie się linia sama rysować. Taki właśnie przyrząd tak naprawdę. Chodzi o to, żeby ten długopis był ciasno. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ważne, żeby po prostu cały czas trzymać jednakową krawędź, a po prostu o. Jak mamy w poziomie, to utrzymujemy to po prostu ten poziom do końca. To jest też bardzo ważne, że jedną krawędź była prosta, ustawiamy ją sobie w tej samej długości u góry i u dołu, że już później jak będziemy domierzać do tej krawędzi prostej, żebyśmy mieli bazę. I tu już mam tak naprawdę zaznaczony po prostu zaznaczoną linię. Wycinam to i później to dopasowuję jeszcze. Tak jak widzimy, za pierwszym razem jest po prostu elegancko docięty i to jest też bardzo ważne, zaraz pokażę. Sobie sprawdzamy tą odległość tutaj u góry. 28,2, tutaj 28,2 i tu już mamy bazę, tak naprawdę elegancko docięte wszystko. Tu już sobie przemocowałem szablon numer 2. Oczywiście wiadomo, z zachowaniem równych tych krawędzi, równych tych odległości i odrysowuję sobie dalszą część. Później sobie ponumeruję, żebym miał później łatwo to przełożyć do tej właściwej płyty. Tu sobie poznaczyłem mniej więcej, jak mam później połączyć na płycie te szablony. Tak naprawdę zostaje mi tylko domierzenie tego dołu. No to już jest sprawa prosta, bo to już wszystko pod kątem, więc nie będzie problemu. Jeszcze kolejna rzecz, zostaje mi sufit. Ten element przy suficie. Właśnie chciałem pokazać, jak to będę robił. Tu już mamy bazę, tą równą linię równoległą do tej krawędzi, więc po prostu biorę sobie płytę. Tutaj trzymam ją właśnie, przesuwam po tej krawędzi, dosuwam ją do samej góry. Tutaj pilnuję, żeby ta krawędź była równa. Biorę ołówek i po prostu przykładam do sufitu.
Docinam, bo jeszcze tu mi brakło. Wycinam ten kawałek i jeszcze raz to dosunę. I voilà. I to już też sobie zaznaczam ten element, o tutaj. I tutaj sobie od razu zaznaczę koniec tego profila, żebym wiedział. I jeszcze sobie możemy tak zaznaczyć, żebyśmy wiedzieli, że to jest to, to jest to. I gotowe. I cały szablon już jest gotowy. Mogę to przykładać do płyty. Pamiętajmy, że jeżeli tutaj mieliśmy 28,2, to tutaj muszę sobie zapisać 28,2, żeby ta krawędź dokładnie była od tej krawędzi. I tu jest to samo, 28,2, żeby później nie było pomyłki. I wtedy wiadomo, na jak odległość poszczególny szablon ustalić. On tu sobie przymocowałem. Teraz tylko kontrolnie jeszcze dokładnie sobie tu domierzam tą odległość tutaj, tutaj od tego pierwszego, od drugiego dokładnie. I tak jak sobie narysowałem właśnie w tym miejscu. I oczywiście tutaj wycięcie dokładnie rozmierzone. Mam bazę i teraz mogę sobie to całość odrysować. Wycinam i musi grać. Tak to mniej więcej wyszło. Tutaj jeszcze mam taką dosłownie milimetr z jednej strony tylko pociągnąć, żeby dół ładnie doszedł. Ale tak to wygląda. Tak jak widzimy, wyciąłem tak naprawdę za pierwszym razem, bez straty materiału i to jest najważniejsze.
Także jak widzieliście, dla chcącego nic trudnego. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka i oczywiście zachęcam do subskrypcji i oglądania kolejnych. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, hej!